Did you warn him? Did you say anything?
Ostrzegałeś go?
Hey, did you tell him to stop?
Powiedziałeś, że ma przestać?
No.
Nie.
Did you say, hey, Dad, I got a gun?
Powiedziałeś, że masz broń?
No. Oh, he did accuse me.
Nie, ale oskarżył mnie o to.
He was like, "Hey, you gonna shoot me, motherfucker," or something at the door.
Mówił, zastrzelisz mnie, skurwysynu?
And I was like,
And what did you say?
Co ty na to?
nothing.
Nic.
I just kept going. I just kept getting guns.
Dalej szukałem broni.
I felt like this was the worst I've ever seen him, and I didn't see any other way that this was going to get resolved, and I felt like my life was really in danger.
Nigdy wcześniej nie widziałem go tak złego. Sądziłem, że to jedyne rozwiązanie. Naprawdę czułem się zagrożony.
Bert apparently was trying to force his way in the room.
Bert próbował dostać się do pokoju.
There was evidence of that from the crack on the door.
Wskazywało na to pęknięcie w drzwiach.
And he ended up stunning himself.
Chyba źle uderzył i sam się ogłuszył.
I guess he like hit it wrong or something. Heard a big crunch or something like that.
Słyszałem, jak stękał.
He stopped banging on the door, and
Przestał walić w drzwi, więc je otworzyłem i go postrzeliłem.
I opened the door. I ended up shooting him.